Cześć i witam Was bardzo serdecznie tu na moim kanale. Bardzo, bardzo witam i bardzo życzę piękne święta dla Was. Naprawdę przepiękne święta. Czy jesteś z rodziną, czy jesteś sam albo sama. To nie zależy, bo zawsze jesteśmy z aniołami, zawsze Bóg jest, tak? To my nie jesteśmy sami, jak jesteś sama albo sam. To jest niemożliwe, bo zawsze coś koło nam żyje, to naprawdę tak jest właśnie w spirytualnym świecie. A jak ty jesteś z rodziną, no to też bardzo ładnie, to zróbcie sobie naprawdę dobry czas. A jak ta rodzina albo ten człowiek, z kim jesteś, jest jakiś tam fałszywy, no to trzeba też powiedzieć, my nigdy nie jesteśmy sami, też jak tak wygląda. No bo wiecie co, ja też myślę, że właśnie te wszystkie rzeczy, tak jak Wigilia albo co, no jest to fajne, może to być fajne, ale też może to być horror, a ja myślę, że to też jest specjalnie tak zrobione, że człowiek się trochę źle czuje, jak jest sam, bo to wtedy można nas lepiej kontrolować, jak my się źle czujemy, no to automatycznie będziemy szukać kogoś. Co może być bardzo głupie, no bo ten kogoś może być bardzo <laughs> fałszywy, tak? Ale żeby pokazać, żeby tak kogoś mieć, to my szukamy, a to jest głupota. To bardzo właśnie życzę Wam, że i tak Wigilia będzie fajnie, to nie zależy z kim albo z kim nie, absolutnie, że Ty tutaj właśnie tego rozumiesz i to tak zrobić tak i już wszystko jest dobrze, czy tam jest Wigilia albo nie, czy jestem sama z piesem, albo z partnerem, albo bez, tak? I to tylko chciałam powiedzieć. Miejcie naprawdę bardzo ładne dni. Będą orakel też teraz właśnie na styczeń i na cały rok. Ja produkuję, produkuję, ale też właśnie moją Wigilię też mam, tak? No i właśnie tak będzie krok za krokiem. Dzięki za subskrypcję, dziękuję za lajka i też jak się dzielisz moimi filmikami, to też się bardzo cieszę. Pa, pa, wasza Michelle.